Ja rozumiem, drogi Marianie, że ta prędkość przetwarzania może być no, idealnie skorelowana z tą mocą procesora, który jest w tych telewizorach.
No sądzę, że to jest właśnie zasługa, tak, tutaj pomoc wielka tego, tego odbiornika. No dobrze, no jedźmy dalej. Te, w tym upadku Atlantydy, w scenie następnej, no to też będzie bardzo wyraźnie, to też mo-, można się przyjrzeć dokładnie. Tam jest, jest taki moment, kiedy, no nie wiem, jakaś, jakiś, jakaś, yy, o, dobra.
Wiem, przeleciałem, przeleciałem, wiem, wiem.
Jeszcze od początku spróbujmy, tak. Tu jest taka, ja zwróciłem uwagę na to, na to, że to elementy oczywiście to, to wszystko jest niezwykle dynamiczne, to jakby nawiązuje do tego, co przed chwilą powiedziałem. I teraz zazwyczaj spotykamy się z taką no, trudnością odwzorowania tych wszystkich elementów przy szybkim ruchu. Ten, ten efekt strobo, który teraz, o którym wspomniałem, on pojawia się tutaj w, w ujęciu, kiedy kamera bardzo szybko przemieszcza się nad... O tutaj, to jest efekt strobo. I teraz ten telewizor go w dużym stopniu ogranicza. On wspaniale właśnie dzięki procesorowi, jego sile i mocy, no jesteśmy w stanie dostrzec najwię-, największe szczegóły w tych takich dynamicznych sytuacjach, które zazwyczaj umykają w normalnych warunkach. Czyli zaraz powiem, o który chodzi. Jest, jest taki moment, w którym, w którym ten robot zostaje uderzony i proszę zobaczyć, czy tutaj nawet, że w tych wszystkich elementach, które miałyby prawo być rozmazane ze względu na swoją prędkość przemieszczania się w ramach, w ramach telewizora, one, one cały czas są widoczne w największym szczególe, więc to jest ogromna zaleta, naprawdę to jest ogromna przyjemność obserwowania tego, no, wystarczy spojrzeć. Oczywiście to jest materiał najwyższej jakości, no i myślę, że zasługuje na to, żeby, żeby ten telewizor właśnie mógł go odtwarzać. Za chwilę będzie scena, o której też chciałem parę słów powiedzieć, tak dialogowa, bardzo prosta. To jest ta, w której, której proszę zwrócić uwagę na, na, na detal, jaki jesteśmy w stanie tutaj dostrzec. I to chodzi o wszystkie, o wszelkiego typu, jakby o fakturę skóry, o wszelkiego typu zmarszczki, które tu na, na twarzy De-, Defoe, no czy nawet tutaj, ale proszę zobaczyć, w tych najwyższych blikach, które, które też mają szansę znikać. Oczywiście, tak jak wspomniałem, no ten film, twórcy mieli, mieli dostęp do każdej faktury, czyli mogli ją zmienić, dotykając selektywnie każdego elementu, ale, ale to, w jaki sposób ten telewizor oddaje szczegóły, no zwłaszcza w tych elementach właśnie prześwietleń pewnych, czy jakby on trzyma detal w najwyższych, w najwyższych rejestrach i w najniższych rejestrach, bo nawet w tych czerniach głębokich, tak jak powiedziałem, że, że kontrast tworzy się poprzez zestawienie jasnego i ciemnego elementu, to nawet w tych, w tych najniższych i tych najwyższych rejestrach ciągle jesteśmy w stanie dostrzec jakieś szczegóły. No to już chyba możemy zakończyć. <coughs> Przepraszam. <clears throat> Muszę zobaczyć, co jest następne, bo jeszcze coś zostało chyba.
A, przepraszam. Mówisz?
Tak, moim zdaniem tak.
Okej.
Coś złego zrobiłem. Czekaj.
No, niemniej, bo mi się wydaje, że tam mógłbyś zerknąć, czy następna scena dotyczy plaży, pustyni oraz...
Tak, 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 tak.
Tak? Dobra, no to ja opowiem, zanim się znajdzie.
Czekaj. To, to opowiedz, a ja już znajdę.
No tutaj już musiałbym się powtarzać, bo to są sceny jakby na koniec, które w scenie, która została zrealizowana na plaży w naturalnych warunkach, oczywiście przy użyciu C G I, no bo, no bo, no bo tam są pewne elementy, które, które jakby do, zmusiły do tego twórców, ale scena była eksponowana, robiona w warunkach naturalnych, słonecznych. I teraz oczywiście poziom światła służy temu, żeby osiągnąć wyższą jakość detalu, czyli wyższą precyzję, no ponieważ możemy przymknąć przysłonę, tak? I, i kiedy przysłona jest przymknięta, no wtedy ta głębia ostrości jest większa. To służy bardzo w, w, jakby w eksponowaniu, w, w realizacji detalu. No i tutaj w tej scenie to wyraźnie widać, zresztą we wszystkich tych scenach moim zdaniem są wspaniałe, naprawdę wspaniale skomponowane te, te wszystkie faktury i możemy je zobaczyć na tym, no chciałoby się powiedzieć, wspaniałym po prostu telewizorze.
I już idę do...
Jeszcze chyba to nie jest tutaj, to jest godzina zero pięć, tak.
Nie, to już i, i, idę, idę do jeden trzynaście, tak.
No i teraz tej, w tej scenie plażowej będzie, no znów jakby, no, powtarzając to, co od początku mówię, żeby jest wspaniała czerń, wspaniałe oddanie każdego detalu, jest y, niesamowita jakaś, to powiedzieć, no, przenoszenie tej, tej barwnej też jakby reprodukcji, że ona jest, y, jedziemy dalej, tak?
Jadę, jadę, jadę.
Więc już można by mówić pewnie w nieskończoność o tych zaletach, bo one naprawdę są świetne.
Jeszcze kawałeczek.
Jeszcze chyba mały kawałek.
Mhm.
No i teraz w tej, w tej, w tej scenie, którą jako pierwszą zobaczymy, czyli na plaży, no to można podziwiać właśnie te um, i detal, i, i, i jakby no, ekspozycję barwną, ekspozycję kontrastową. Następna scena będzie dotyczyć wnętrza, podobnie trochę jak w, w tej pierwszej scenie, o której mówiłem, w łodzi podwodnej, ale tam chcę zwrócić uwagę na jedną rzecz, mianowicie na, na ten outline, o którym wspominałem, że przy takich najwyższych... Jeszcze nie jesteśmy chyba tutaj, bo to już jest koniec. Dobra, niech ona się tu zacznie. No proszę śmiało podziwiać, bo po prostu to jest super. Nie wiem, czy mogę coś jeszcze dodać. Proszę zobaczyć, jaki tu jest, jakie jest odwzorowanie detalu. To też przez, przez prędkość procesora. No, kolor i tu myślę, że te wszystkie, większość tych elementów, które widzimy, większość tych elementów, które widzimy w tej, w tej scenie, one są sfilmowane, w nat-, no oczywiście oprócz tej sytuacji, w naturalny sposób. Też, no można by powiedzieć, że zestawienie tych elektro, elek-, ym, C G I-a z obrazem naturalnym, no też jest tutaj doskonały. Tak, to już nie muszę mówić o czerni i o, i o tych wysokich światłach, które też, w których też nie znika detal. Więc yy, No jest to po prostu super.
Marianie, ja mam takie, takie pytanie, no bo ty jesteś, ty jesteś profesjonalistą, ty jesteś specjalistą, ty się napatrzyłeś na pewno na e, olbrzymie ilości studyjnych, studyjnych monitorów i tak dalej.
Proszę.
Tak naprawdę byłeś pierwszą osobą w Polsce, która miała okazję testować sobie model sześćdziesiąt pięć dziewięć, czyli O L E D dwa tysiące dziewiętnaście właśnie ze sztuczną inteligencją. E, ja wiem, że twoje zachwyty nad tym obrazem są związane z tym, że jesteś z branży, ale widziałeś to w domowych warunkach w O L E D-zie. Powiedz, czy O L E D przy swoich możliwościach, jakości obrazu, czy nowych procesorach dwa tysiące dziewiętnaście, czy rzeczywiście zbliża się do tego, co my chcemy pokazać, czyli intencji twórcy? I czy ty byś kupił taki telewizor, czy nie?
No to tak, to, to już zmierzałem, to już była, była ostatnia jakby, mm, ostatnia rzecz, o której chciałem powiedzieć. Tu jeszcze tylko odpowiem na pytanie, dobra, bo, bo scena pędzi, to, to tylko tutaj zwrócę uwagę na, na, tam będzie taki moment, zaraz odpowiem na, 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 na pytanie. W tych takich najwyższych rejestrach, jak na przykład właśnie ten ogień, czy, czy też za chwileczkę po wybuchu będzie, no y, chcę powiedzieć, że to jest, jest naprawdę najwyższej jakości obraz, jaki, jaki można spotkać obecnie, wydaje mi się. I teraz wracając do twojego pytania, no my pracujemy przy właśnie to, co mówiłem na początku, że przy korekcji barwnej i przy, i przy komponowaniu efektów specjalnych, no pracujemy przy takich bardzo profesjonalnych, wysokojakościowych monitorach referencyjnych, to znaczy, że one mają jakiś ten poziom zero, nazwijmy to, no jest taki naj, według twórców jest jakby no na najbardziej odpowiedni, czyli jakby bierze pod uwagę całą, całą przestrzeń, całą paletę i kontrastu, i barw pod uwagę. I teraz oczywiście, no gdybym miał teraz decydować dziś, to bym kupił ten telewizor natychmiast, gdyby było mnie na niego stać. Ja nie wiem, ile kosztuje, ale, ale no to już można podziwiać jego wartości, bo to było to świetna przygoda, ja go miałem przez parę, parę dni w domu i rzeczywiście no nie odrywałem się od niego i nie wiem, czy jeszcze mogę... Ważna informacja, rzeczywiście to, to, to o czym sam wspomniałem, że, że oczywiście ja bazuję na pamięci wzrokowej. No, Wiesław, twoja wiedza jest oczywiście ogromna i mógłbyś to pewnie wyjaśnić też słowami, na czym to polega, ale, ale no, bazując na mojej pamięci i na tym, czym, czym na co dzień się muszę zajmować, no to mogę powiedzieć, że naprawdę ten obraz, który tutaj widzimy, on jest po prostu wspaniały i jest no taki referencyjny w tym znaczeniu, że, no, że jakby w jedną, w każdą stronę, i w górę, i w dół, i w cieniu, i w świetle, i w kolorze słabym, i w kolorze silnym, no dostrzegamy po prostu jeszcze detal, jakby detal nie w sensie, nie w sensie kropli na twarzy detal, tylko w sensie detal w kolorze, jakby w, w kontraście. Także to jest naprawdę wspaniały produkt. Ja bym go chętnie kupił. Lub, lub, lub przejął, lub jakkolwiek, lub jakkolwiek chciałbym mieć dostęp, tak, do, do niego. No może kiedyś to będzie miało miejsce. No, nie wiem, czy coś mogę jeszcze dodać, chyba że, chyba że Wiesław chciałbyś coś, bo tak mówię, można byłoby długo jeszcze mówić o tych, o tych zaletach tej matrycy i, i procesora.
Marianie, bardzo Ci serdecznie, bardzo Ci serdecznie dziękuję za spojrzenie takim obiektem okiem na te nasze produkty. Ewka, czy mogłabyś?